Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ara i lecimy z ostatnimi dwoma pomieszczeniami w tego domku. Została nam kuchnia i salon bodajże, z tego co pamiętam. Jeżeli dobrze mnie moja pamięć nie myli. Ale zobaczymy. A nie, garderoba, przepraszam bardzo. Nie salon, tylko garderoba. Dobrze, no tak już doszliśmy do tego, to będziemy na razie układać, będziemy w sensie układać na razie tutaj i wieszać, na razie kłaść tylko wszystko razem na kupę, a później pomyślimy, co z tym fantem zrobić. Bo wiem, że tu problemy są z powieszeniem niskich, wysokich i tak dalej. Tutaj na pewno będziemy musieli z tym pokombinować, ale to najpierw sobie zróbmy, żebyśmy mogli dostać się do tych wszystkich szafek, szufladeczek. Tutaj z tego, co widziałem, o, kątem oka właśnie jest. Więc na razie tylko pozbywamy się przeszkód drogowych. Później, ojejku, nie tak miało być. Odkładaj się. Nie, tak, do szuflady. Bardzo fajnie. Genialny plan. Na razie to tylko o. Kwestia po prostu położenia wszystkiego byle gdzie. Później rozważać, myśleć, kombinować. O. Nie zmieścimy tej? Bez sensu. No dobra, mniejsza. Tutaj to musi tutaj stanąć. Ewidentnie. Jakaś toaletka. Tak mniej, chociaż więcej będę starał się poza ciuchami tykać. O. Skarpety do skarpet. Tak, ja bym miał teraz robić taką przeprowadzkę z taką ilością rzeczy, to chyba bym normalnie oszalał. Po prostu bym oszalał, wariował i nie, dziękuję. A w tym przypadku bym połowę sprzedał najpierw, zanim w ogóle miałbym cokolwiek tutaj z tym zrobić. Bo inaczej to nie na moje stare nerwy już jest, by było. Właśnie, bo widzicie Państwo, ile tutaj tego wszystkiego jest. Stanowczo, moim przynajmniej prywatnym zdaniem, wiem, że to są dwie osoby teoretycznie, ale no mimo wszystko, kurczę, no takie ilości dla... Dobra, to tutaj spróbujmy krótkie spodnie już zacząć może wieszać tak bliżej, o, swoich miejsc.
Tutaj jakieś krótkie spódniczki były, o. Prawda, fajnie, najlepiej było, jakby one były męskie koło męskich, damskie koło damskich, no ale już nie będziemy w tej chwili wybrzydzać. Skoro gra nie pozwala, to niech to później się męczą lokatorzy. Bo o, tutaj tej nie powiesimy chyba prawdopodobnie, bo za długie będzie. To wiem, że też był taki problem gdzieś już. A co to? Plecak szkolny. Dobra, to plecak szkolny. Po co taki plecak szkolny, skoro dziecko jest niemowlakiem? Może to nie być plecak szkolny? Nie wiem. Taka walizka to być traktowane. Ciężko powiedzieć. Ale... O. Ale będzie... Róbmy to tak, że... O, widzicie, właśnie tutaj jest ten problem z tymi długimi, tak samo jak tutaj. Nie pozwoli gra wetknąć, bo przeszkadza nam teczka. Co to tam jest. Więc to właśnie wiem, że tutaj właśnie takie jajca już gdzieś też się spotkałem z tym. O i tak samo tutaj. To spróbuję tutaj to schować, żeby nam z ciuchami nie przeszkadzało. To powinno być łatwiej to wszystko zmieścić. Na wieszakach przynajmniej. A chociażby większość z tego. Chociaż na razie idzie nie najgorzej. Jego tutaj jeszcze, czy nie? To już za długie. Ale tu jeszcze krótkie. Tego już, o, tego już nie możemy, dobra. Ale tu jeszcze pewno się znajdzie opcja tego, co powiesić. No piżamkę, no to nie, no bez przesady, to razem weźmy. Dobra. Tu jeszcze jakaś koszulka, o, jedna krótka, druga i sweterek. Bo ten sweter prawdopodobnie nie wejdzie tutaj. Tak myślałem. Do szufladki? Nie. Szkoda. To by tutaj bardziej jakąś kompresję zastosować, bo podejrzewam, że będzie to za mało miejsca w tej chwili. No ale dobra, na razie jeszcze improwizujemy. Że nie jest to źle. Dobra, o, dalej staniki. Się dorobił chyba więcej. Albo faktycznie to są dwie kobiety. Kurde, bo tyle takich ciuchów, męskich typowo ciuchów nie bardzo widzę. Ale no, Stanowczo bardzo dużo staników. Poprzednio tam, moim zdaniem przynajmniej, były dwie kobiety w jednym mieszkaniu. A przynajmniej zdziwiłbym się, jak to by nie było, tak? Może to faktycznie jest jakieś adoptowane? W końcu, tak jak mówiłem już, żyjemy w czasach LGBT i innych takich dziwnych, rąbniętych miejscach, więc wszystkiego generalnie można się spodziewać w tej chwili już, przynajmniej ja się spodziewam osobiście. Bo do tej pory przeważnie... Kurczę, chowaj się. Były po 4-5 staników. Było. A teraz, jak widzicie, tego jest dużo więcej. Właściwie same ciuchy tak naprawdę też wyglądają trochę na same damskie. Może coś w tym jest na rzeczy. Ciężko wyrokować jednoznacznie, bo nie do końca pamiętam, kto jest, że tak powiem, autorem gry, w sensie jaka firma i jakie tam nie było z tym jakichś dziwnych poglądów, bo to wszystko od ludzi zależy. Generalnie. Ale nie oskarżam, nie obwiniam. Póki ktoś robi w swoim domku wszystko, co tam sobie chce, to niech robi dalej. To spróbujemy, o, tak. Tu jeszcze wtedy, może później te ciuchy jakoś da się zmniejszyć. Okay, książeczka. Ciekawe, czy w toalecie dałoby się ją zostawić. Jako do poczytania w pewnych momentach życia. Okej, perfumik, drugi perfumik. Jeszcze jakieś spodenki. Spróbujmy trochę do szufladek utknąć. Trochę może, żeby tak na wierzchu nie leżało. Jeszcze spodenki. Kurde, ile tych ciuchów jest. Wieszaki się dawno pokończyły. Safe. Ja bym ten safe, może tak. Zasłonił go ciuchami. O, nie rzuca się w oczy. Ciekawe. A tu jeszcze mam? Nie, nie mam już nic. Wszystkie szuflady zajęte, no. Ale to jest ciekawe, powiem szczerze. Teraz zacząłem się nad tym zastanawiać. Coś nie jest na rzeczy. To co nam jeszcze zostało? Coś nam jeszcze powinno mrugać. Gdzieś kuchnia chyba prawdopodobnie. O właśnie, mruga, no. Też ślepy jestem już, przepraszam was bardzo. Ale mamy haczyki, może ścierki da się na tym powiesić. Byłoby mile widziane.
O, przepraszamy. To globus. Ciekawe. A czy tu możemy to jakoś... Nie możemy. To by tutaj zmieścić. To może tak, gry. O. Bo to najprawdopodobniej będzie problematyczne, żeby tutaj to gdzieś zostawić. Tam jest tylko jedno miejsce niestety. Okej, ale ja bym chciał bardzo ten globus gdzieś. No, tu brakuje miejsca. I jeszcze tu coś jest. No dobra, co z tym globusem? No do łazienki to raczej nie sądzę, żeby się przeszło. Może u dziecka o globus jako zabawkę potraktujemy to. Jak nie, to tutaj się przeniesie do tego roboczego pokoju. Ale to już jak najwyżej zobaczymy, co nam gra powie ciekawego. Jakieś przyprawy. To już wszystko będziemy za chwilkę interpretować od tego, co gra ma do powiedzenia. Jakieś maszynerie. To do góry damy, o. Może tu. Tłuczek chciałem powiedzieć, bardzo przepraszam. Nie tłuczek, a ten. Jak on ma? Wałek. Dobra, na razie chcę się pozbyć po prostu tego kartonika, bo mi przeszkadza i nie mogę się do szuflad dokopać. Mi bardzo irytuje osobiście. Na razie po prostu wyjmuję tak, jak leci na pałę. O. Super, bo chcę też, te chciałem osobno położyć. Razem z tym wałkiem zresztą. To tyle, że do innej szuflady chciałem to. No. Otwarte. O, teraz się udało, dobrze. Rolka papieru toaletowego, no to do toalety zaniesiemy, no bo by, znaczy nie w kuchni, myślę.
Pot? No dobra, zobaczymy. Miejsce dobre, jak każde inne na papier toaletowy. No to już lepsze tutaj. O. A tu coś nie ma. Aha, to jest rura. Chciałem powiedzieć, że nie możemy ruszyć garków, tak. Fajnie. Myszka misiu. Znaczy myszka misiu, myszka panda, kurde, albo coś innego. Dobra. Wielki gar. To trzeba tu o. Pod zlew. I tutaj możemy to chyba na górę, nie? Ale tutaj już możemy. Dobra. To jest miejsca wbrew pozorom całkiem dużo na takie wszystkie rzeczy. O. A drugi nie? Aha, bo te nam przeszkadzają. Pewno. Wolę to trochę odsunąć i powiesić właśnie. Bo szuflad niestety trochę mało zawsze jest. Aż tutaj tak jeszcze. To jest co? Coś do powieszenia? Czy mi się tylko tak wydaje? Może to jest folia. Jakaś taka spożywcza albo coś takiego. To może być to. Skoro nie mogę tego powiesić. Kosz. No to za lodóweczkę, takie idealne miejsce duże. I wieszamy wszystkie różne cuda. Później sobie coś z tego fajnego napiszemy. Jeśli się uda oczywiście. W sensie, jeśli coś da się z tego złożyć. A tutaj na razie tu, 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 cukierek. Tu, kubeczki, miśki. Misiek nam się dostatek. O, jeszcze jedne. To na pewno tutaj gdzieś bym to... Do tych wszystkich pamiątek, gdzie one były. Bu, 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 bu. No, oczywiście na samym końcu. Ale się zmieściło. Jakiś chyba jajko minutnik to wygląda troszeczkę. No nie wiem, tak nisko schylać się to się nie będziemy. To nie wiem. Jeszcze przynajmniej. Paczka, łyżeczka, jeszcze jedna, ale równo powiedziałem. No, pełen pakiet przypraw. No, przyprawy muszą być. Garnek, jeszcze jeden, a ten się nie zmieści. To o, to ten na zewnątrz pójdzie. Skoro się nie mieści tam, to jakieś patelnie. Tak jak powtórzę to jeszcze po raz któryś w związku z tą serią, jeśli macie pomysły, co poukładać inaczej, co jest czymś innym, albo po prostu jakieś fajne pomysły na modyfikację tego, co ja tutaj poukładałem, o na przykład gdzie co byłoby lepiej przesunąć, bo tego jest dużo. Więc To bardzo chętnie posłucham oczywiście jakichś pomysłów. Czekam na komentarze. O, o. No na pewno oczywiście wiem, że tutaj nie, no ale no, na razie to położyłem, bo to było najrozsądniejsze miejsce pod ręką. To bym położył sobie tutaj do gotowania w końcu. Więc jeśli, tak jak mówię, jeśli macie jakieś pomysły, to można poprawić, polepszyć, bardziej tutaj ciekawiej położyć, w bardziej dogodnym miejscu, które byłoby lepsze pod kątem użytkowania praktycznym. Postaram się to mniej więcej układać, tak żeby to było razy oko chociaż praktyczne. To jednak, no wiadomo. Jeśli ktoś ma jakieś pomysły... O, mamy 0, U, Gówienko, też można. 1, co tutaj będziemy mieli? Równa się 2, tak, 1 równa się 2, bardzo ładnie. Myślę, że tutaj to 1 plus 2 to nam zostanie. Tak jak było to na poprzednim slajdzie, nazwijmy to. No, przepraszam, slajdzie, kurczę. Na poprzedniej części gry, na poprzednim mieszkaniu. 1 plus 2 równa się 0. O, bardzo fajnie. Coś, o! Dostaliśmy jakąś naklejkę za pomysł 1 plus 2 równa się 0. No, miałem pomysł bardzo kreatywny. Zestaw noży. Okej. Tu jeszcze bym chciał coś do szaf. A nie, to są noże, dobra. Noże, łyżki, łyżeczki, woda. Ale tu się zmieściło. Tu coś jeszcze też nie wiem, co to jest. Może olej, ocet, wino. Ale miejsce tutaj. Tam jeszcze mam miejsce, ale tutaj się po trzy róże się mieści, więc z nimi. U, A, O, U, A 0, U, A, E, 3. Zróbmy to tak. O, może to jest, nie, 3. O, I love you, tak, to jest bardzo dobry. I talerzyki jeszcze. Duże. No tak, no tych gratów tutaj jest naprawdę sporo. Aż tam się muzyka z wrażenia wyłączyła. I mikrofalówka, no dobra. Czy mikrofalówkę będę mógł tutaj? O, mogę. To to. Tak, a to powinno się zmieścić.
No dobra, nie jest źle, ale przyczepiło nam się o parę dziwnych rzeczy. No kwiaty, no dobra, mogę zrozumieć, że kwiaty to tak średnio na lodówce. To na lodówkę też nie powinno pójść. No, może do jakiejś szuflady. Płyn też prawdopodobnie. Rękawic nie rozumiem. Dlaczego? A tu? O, rękawice tu się dobrze pasują, okej. To też bez sensu przesunąć o centymetr jest dobrze. Okej, no ryba powiedzmy mogę zrozumieć, że jest źle. O, tu dużo rzeczy jest źle, cholera. No tak, no dobra, no a tu są jeszcze te miejsca. A, nie zapomniałem o nich, widzicie. Dobra. Nie zauważyłem tych u góry. To zaraz tutaj już naprawiamy tutaj te wszystkie. Bo tu gry pewno, o właśnie, się przejdą i się ładnie zmieszczą. No bo tę konewkę to się spodziewałem, że będzie nie tak, no bo to wiadomo, to było położone tylko tak po prostu amuzą. O. No to wiadomo, no tutaj coś też mamy? Nie. No to tutaj na wejściu możemy zostawić. Konewka prawdopodobnie też będzie dobra w tym miejscu. A nie, jednak niekoniecznie, chyba że właśnie, chodzi o to, że to na środku postawione tak. No dobra, no to nieważne, to ją do łazienki utkniemy, mamy dosyć miejsca. Tu jakiś... Gdzie oni go spodziewali się? A tutaj to się domyślam, że nie, no to wiadomo. Konewka? No, konewka się nie zmieści, a piasek? O, piasek? No to ręczniki tutaj, no dobrze. I rozwiązany problemik. A ten co? To jest nie tak z... Gdzie on jest? A tutaj. No dobra, to na wierzch. Czapkę, niewidka, no tu... Ja bym nie chciał tak... O, to nie mogę schować, ale mogę położyć tutaj na ziemię, a czapkę tu. Ciekawe, a czy to przejdzie na ziemi czapka? Czapka na ziemi nie przejdzie, ale pudełko tak. No dobra, no trochę to ma sens, no. Tego to nigdy nie wiem, gdzie to kłaść. Czemu książki tutaj są nie tak? No nie, no to rozumiem, że to mogło nie być tak na przewijaku, no spoko. Ale te książki w pokoju dziecięcym? Przecież one są idealne do pokoju dziecięcego. Przecież dziecko ich nie zje, tych książek.
To jest bez sensu kompletnie. No dobra, no to tutaj je położymy, no co za problem, no o. Jak już tak bardzo wam tu przeszkadza. Co dalej jeszcze? Co jeszcze jest nie tak? Jakieś te. No dobra, a to? Do czego to może być? O. Gaśmy światło, prąd nie marnujmy. Co jeszcze? Nie widzę, powiem szczerze. Tutaj coś. Ale gdzie coś świeci, kurczę? Nie widzę. A w kaczuszka! A! Kaczuszka świeciła, no dobra. No tak, no książka nie przechodzi. <laughs> Ale to akurat ja bym to przymknął na to oko. Okej. Jeszcze coś gdzieś świeci? A, miski tutaj są, widzicie. Ślepy człowiek. To chyba będzie wszystko już. A jeszcze coś? Gdzie? A kwiat! Kurde. Kwiat się nie odzywa. No dobra, no to skoro tak, no to... O, no to mamy to. No to troszeczkę było takie bolesne, no ale zobaczymy, co nam napisali. Dostaliśmy ostatnią jakąś, znaczy ostatnią, następną naklejkę. Jeszcze jedną. A jakie będą mieli podpisy? Lodówka duża na tyle, że pomieści wszystkie nasze magnesy. Jestem ciekaw, co będzie w innych. Zobaczmy pozostałe jeszcze. Mnie ciekawi bardziej sypialnia, mówiąc szczerze. W związku z moją teorią, którą wysnułem. Nie mogę się doczekać pierwszej nocy w nowym domu. Dobra. To w 2018 przeprowadzone. Faktycznie to jednak był... Końcówka była. Jak się Państwu podobało?
The moving truck pulls up, there's a knock on the door.
Gra. Posłuchajmy sobie piosenki.
Now all your stuff is here, in boxes on the floor.
Bo całkiem fajna.
You open up a box, there is so much to do.
Widzimy wszystkie nasze zdjęcia, które teraz zrobiliśmy.
I open up my heart, this is now a home for two.
Cały album. No nie, na koniec to był trójga już. A przynajmniej powinien być przynajmniej trojga, skoro dziecko było. Kurczę, to jest bardzo ciekawe z tym.
Your houseplant brightens up the dreary windowsill.
A, tutaj to jest troszeczkę inaczej. Tu można powiesić te na haczykach, to są jednak myjki.
Blanket keeps us warm in the evening chill. We pull your favorite mug out of the packing foam.
Jednak to były myjki.
Stick magnets on the fridge And we make this house a home.
Fajna piosenka, muszę powiedzieć, że fajna piosenka. Także generalnie grę skończyliśmy.
We put our
Jak się podobało, klasycznie zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i oczywiście oglądania następnych odcinków.
shelf to
Nie tak, już niestety nie z tej serii, no chyba że będziecie chcieli, to możemy coś poprzestawiać, poukładać, aczkolwiek myślę, że znajdziemy jeszcze więcej ciekawych, takich relaksujących gier.
with my
Do zobaczenia, do usłyszenia wszystkim w następnych odcinkach, w następnych seriach.